Cześć, z tej strony fomeBer. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku yy, serii Stare, ale czy dobre czasy i dzisiaj się zastanawiam, co będziemy robić, bo już yy, osiągnąłem to, co chciałem na początku, czyli yy, zdobycie yy, diamentów, prawda? Yy, nie wiem, myślę, że zajmę się może domkiem, yy, zbudowaniem lepszego, większego domku. Oczywiście jak nadejdzie ranek. Yy, bardzo ubolewam nad tym, że nie ma dalej, w dalszym ciągu łóżka. To jest dla mnie straszne. Jak mogło nie być kiedyś łóżka? <laughs> No cóż, yy, trzeba się z tym pogodzić i tyle. Yy. Zejdźmy do mojej farmy. Tutaj sobie rośnie, już tutaj urosło. Posadzimy nowe. Yy, czy ja mam linki? Mam jedną, ale łuk chyba da się zrobić. Już chyba w poprzedniej wersji yy, próbowałem, ale można by w sumie zawalczyć na potwory i sprawdzić to. W sumie pająki bym potrzebował zabić. Yy, kurczę, nie zapisałem sobie, czy można. W poprzedniej wersji było. E, poczekajcie, mam chyba peaceful, coś mi się wydaje. Tak, dokładnie. Mm. Jakieś pająki by się przydały. Tam daleko jest, to tam daleko nie będę szedł. Może się po prostu schowam, zejdę niżej sobie. Mhm. One się powinny teraz tutaj e, wokół mojego domku zespałnić. Właśnie, i jeszcze jedną rzecz chciałem. Bo ja zrobiłem oszukany e, portal. E, być może, być może to, to się musiał znowu wybrać do jaskini. Z tym, że ja nie pamiętam, gdzie ja byłem. Yy, I musiałbym sprawdzić, bo może kiedyś nie było tego oszukanego, że, że na rogach może też trzeba było mieć. Fuck, ile pająków.
Nie chciałbym, żeby mi się coś koło domku zespełniło i potem, żebym nie mógł wrócić. Na wszelki wypadek biorę se żarło. Ale jak padnę, to będzie lipa. No chociaż jeden pająk niech podejdzie, o. O, dwie linki, jak super. Spadam do domku. Tą jedną bierzemy, mam patyki. No tak, był łuk. Łuk był. No tak, w sumie przypomniało mi się, że teraz, e, że robiłem też w poprzedniej wersji, bo, bo sprawdzałem, mm, bo, bo byłem zdziwiony, że teraz, e, że strzela się inaczej, nie? Bo teraz jest to naciąganie, a kiedyś było właśnie inaczej. Zombiaka słyszę. A mniejsza zombie, zombie. Yy, czekajcie, czy ja tutaj miałem tą jaskinię, czy gdzieś indziej? Chyba gdzieś indziej, coś mi się wydaje. Była ta jaskinia, z której wydobywałem obsydian. Aczkolwiek nie, czekajcie. Tam jakiś tunel, to chyba nie. Tutaj nie ma nic. I tu coś jest, ale tu nie wiem, czy to gdzieś dojdziemy, czy nie. A no tak. Tak, to jest to. Um, złoto, ok, jest obsydian. Wow. Dobra, wow, wow, wow. Hmm. Muszę sobie znowu zabezpieczyć w ten sposób. Potrzebuję jeszcze cztery kawałki obsydianu, to trochę jednak będzie kopania. W poprzedniej wersji chyba mm, sprawdziłem na tej normalnej, w tej normalnej postaci ten nether, czyli nie ten oszukany, czyli z mm, czekajcie, to jest trzy, cztery, pięć, dziesięć, z czternastu klocków obsydianu, bloków obsydianu, klocków, to głupio brzmi. Mm, ten tutaj to jest spoko.
Ale chyba nie sądzę, żeby to coś zmieniło. Wydaje mi się, że dopiero w becie wszedł Nether. Ale oczywiście mogę się mylić. W sumie mamy jeszcze przed sobą jeden dwa alpha. To może już wtedy coś, coś było. Nie, nie mam kompletnie pojęcia. O kurde. Dobra, jest cztery. Mogę wrócić. Złoto, no jak już powiedziałem, nie jest mi potrzebne. Zombiego słyszę, ale też mi on nie jest do szczęścia potrzebny. Wrócimy się na górę i sprawdzimy. A za dnia myślę, że wyruszymy znowu w poszukiwaniu innych biomów lub też grzybów. Z tym, że hmm, to jest dziewiąty odcinek, więc jeszcze jeden zostanie. A nie, nie, dobra, nie, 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 nie wyruszymy jeszcze w tym odcinku, ponieważ zapomniałem, że miałem domek sobie wybudować. W tym odcinku domek zrobię, a w dziesiątym, w ostatnim odcinku zrobimy sobie podróż yy, po całym świecie i będziemy szukać. Tutaj, tutaj, pyk, pyk, yy, tak, pyk i tutaj. No i teraz weźmy sobie zapalniczkę, tylko tu jeszcze a, zapełnimy. Ok. Węgiel w razie czego mam pod nosem. Yy, zapalniczkę jest tutaj. Nie. W dalszym ciągu nic. Yy, nie wiem. Widocznie po prostu jeszcze w tej wersji nie było Netheru. Chlebek mamy. To mogę odłożyć. Strasznie dużo kobla. Wełna, po co mi wełna? Hmm. Regały książek to już sprawdzałem w poprzedniej wersji i się dało zrobić. Gravel. O, takie tam. Dobra, dzień już powoli zaraz będzie wstawał, już wstaje. Z tym, że creepera to tak czy inaczej będziemy musieli zatłuc. Więc sobie już wychodzę i go zatłukę. No jest tutaj.
No kiedyś one jakoś tak nie były zbytnio wrogo nastawione, że chciały tak szybko wybuchać jak dzisiaj. Mm, właśnie. I jeszcze jedna rzecz. Czy ja sprawdzałem, czy można robić T N T? W poprzedniej wersji chyba, chyba tak. Chyba sprawdzałem i było. Można było zrobić. Ale jeszcze na wszelki wypadek pójdę sprawdzić. No w sumie to, co nie można było robić, to zapisałem, no więc yy, raczej, raczej można było. A właśnie. Sandstone'a nie było kiedyś. I nie ma go w dalszym ciągu. Widzicie, tego sobie nie zapisałem. Um, o, sorry, jestem z powrotem z wami. E, zapomniałem, że podczas gdy... E, że mam przycisk, e, którym włączam nagrywanie, mam ustawiony na minus e, na numerycznej klawiaturze, dlatego że tego przycisku najmniej używałem zawsze, a teraz, żeby zapisać, że nie ma sandstone'a, zrobiłem myślnik właśnie tym minusem. No i wyłączyłem niechcący nagrywanie. Przecież tu nie ma już żadnego kawałka drewna. Dobra. Yy, Czy ja mam... Mam redstone'a. Ale dobra, sprawdźmy. Znaczy na pewno jest. Nie ma co sprawdzać, ale... Ale sobie odpalę dla fanu. Ej, czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Mam tutaj zresztą trochę żelaza. Yy, to sobie wstawię i zrobię może jakąś zbroję. Dobra, jeden, jeden węgiel starczy. Dach sobie zalepię. I idziemy. Mm, potrzebuję drewna. Grzyby generalnie bardziej chyba były w tym. Stań tu koło drzewa. O. Grzyby były generalnie bardziej w jaskiniach. O. Miodzio.
Dobra. To może mi się uda jeszcze zebrać. Tamto. Dało się. Dobra. To sobie wyjdziemy. Kolejne drzewko. O, wow, kurde, skończyła mi się ta siekiera. Może zrobię sobie żelazną. Dom mniej więcej zrobię taki jak wtedy w poprzedniej wersji sobie zrobiłem. Czyli najnormalniej w świecie go powiększę. Dwie sztabki żelaza. A zresztą mam tu jakieś już drewno. szesnaście. No dobra, to zrobię sobie jednak z kamienia. I z żelaza to ja sobie zrobię. Mm, mm, mm. Zrobię, bo mnie stać. A, pięknie. I jedna sztabka żelaza została. Jeszcze trochę zbierzemy tego drewna, żeby nie zabrakło. W sumie piasku bym sobie też przy okazji zebrał, bo jak większy dom, no to więcej okien automatycznie. Okej. Mogłem w sumie, kurczę, nie, nie wiem, czy mam w skrzynce. O, coś tutaj jest. O, lawa. I węgiel, i w sumie nic więcej. Yy, mogłem w sumie sprawdzić, czy ja w... zbierałem te grzyby, które yy, znajdowałem. Powinienem mieć je w skrzynce, jeżeli je zbierałem. Zaraz tu ostatnie drzewo zetnę, trochę piasku zbiorę i yy, idę sprawdzić. Bo dobrze by było, żebym je miał. Trochę jeszcze piasku na okna. Dobra, jest. Te liście tak kurde tutaj będą. Dziwna sprawa. No cóż. Może dlatego, że ziemi dotykają.
Nie mam pojęcia. No nieważne, zostawmy je. Przynajmniej jakoś to wygląda. Yy, drewno, ale jeszcze tak. Mam muchomory, a muchomorów w poprzedniej wersji przynajmniej ja nie znalazłem. Yy, czyli jeszcze muszę znaleźć tylko pieczarki, które w poprzedniej wersji znowuż miałem, a w tej tutaj właśnie nie znalazłem. To będziemy musieli się chyba raczej wybrać do jaskini. Mm, dobra, ale... O właśnie, skóra, ale za mało, żeby cokolwiek sobie zrobić. czterdzieści. A no tak, zapomniałem, z shiftem chciałem sobie. No, będę miał trzy pół staka. Dobrze. Jakby to sobie powiększyć? Przede wszystkim do przodu więcej. Nie mam więcej cegieł, więc podłogę będę musiał resztę, a nie, jest jeszcze jedna. No ale to tak czy inaczej podłogę będę musiał inaczej zrobić. Aha, tutaj pod tymi jest jeszcze, są cegły, to może może jakoś to inaczej zrobię. Mm, tu sobie zakręcimy i tu jeszcze w poprzek. Poszerzymy domek. A, jeszcze włożę, żeby już się y, mi okna robiły. Pyk, pyk. No, jeszcze trochę dnia jest, powinienem zdążyć. Aczkolwiek jeszcze piętro chcę zrobić, ale piętro to już... A, tam mogłem nie wbijać. Piętro to już nie będzie problem. Pyk. Okno mi stąd znika, to zabieram. Tu będą drzwi. Okej. No to za daleko. Pyk. Tu okna to się później ustali, gdzie będą. Noc się zbliża nieubłaganie, więc się spieszę. Kiedyś to naprawdę noc trzeba było spędzić, kurde, w domku, bo inaczej to małe szanse na przetrwanie. Chyba że się miało wszystko y, diamentowe albo chociaż żelazne, nie? Czyli y, zbroje i inne rzeczy. Aha, to muszę równo z tym, bo tu będzie piętro przecież. I potem jeszcze dach.
Właśnie, ciekawe, czy tak dalej te schody cholerne się tak dziwnie bagują. W poprzedniej wersji to było straszne. Jeśli pamiętacie. O, jeszcze łopata się skończyła. Yy, pyk. Pyk. Może tą połówkę po prostu będę miał drewnianą, a tamtą z cegieł. I tyle. Yy, pochodnie, bo ciemno tu. Strasznie. Yy, tu sobie jeszcze walnę i tu. Okej. Yy, tutaj stąd zabierzemy cegły. A, tu już cegły nie ma. Czyli tylko tam była, a tu pod tym tu nie ma. Tam też nie ma. Hmm. Czyli, czyli tak średnio. No trudno. W takim razie tutaj będzie, będą deski. Chyba żeby... A, tu, tu w ogóle tego nie ma. Tu musi być zejście. Inaczej to sobie roz, rozmieszczę te cegiełki. W ciekawszy sposób. O, może to. Okej. I tutaj jest ile? Raz, dwa, trzy, cztery. No ten. I tu. No i w sumie można by tu. O, czyli tak jakby murowane wejście tutaj. Dobra, tu wejście na górę to ja sobie zrobię już ze schodków. Z tym, że już niedużo mam drewna. Ale zawsze coś. Wejście sobie zrobię tu, więc na razie I już widzę, że jest lipa. Bo schodów nie można sobie postawić w normalny sposób. What the fuck. No. No. Da! Nie postawiłem tego tutaj. Tu na schodach to postawiłem. God damn it. Tutaj postawimy i tu, dobra.
Schodek. I tu jeszcze schodek będzie trzeba, tylko znowu muszę je zrobić, bo jeden straciłem. Dobra. I tutaj sobie zabuduję to jakoś. I już w miarę oświetlę, żeby tutaj mi się nic nie spełniło, to sobie naprawię. Eee, okna. osiem. Tutaj na pewno. Myślę, że może tu. Kurczę, gdzieś tam coś się odzywa. Dobra, tyle wystarczy. Jeszcze tutaj na górze tylko sobie gdzieś porozmieszczam. Tu z przodu, co nie, jedno z tyłu i gitara. O. I rano się pójdzie po więcej drewna. A i dach. Jaki by tu dach walnąć właśnie? Nie, tu myślę, że jeszcze pójdzie jedna warstwa. Dopiero stąd do góry. Yy, więcej drewna nie mam, więc mogłem więcej nazbierać. Schody wydaje mi się, że dalej się będą bagować. Spróbuję oczywiście, bo zostały mi. Ale nie sądzę, żeby udało się to. Przygryźmy sobie chlebek. Co my tu jeszcze mamy? Nic nie mamy. To zostawię. Złoto w sumie niepotrzebne mi do niczego. Ten jeden diament mógłbym na coś wykorzystać, ale na, na co to nie mam. No, tylko na łopatę w sumie. Hmm. O, dużo creeperów. Jest dopiero środek nocy, więc troszeczkę się ponudzimy. Ja może sobie wykorzystam ten jeden diament. Aha, tak, wykorzystam sobie na pewno. Jak nie mam patyków ani drewna. To może chociaż zrobimy sobie... Yy, też sobie nie zrobimy strzały, oczywiście. Nie ma patyków. <laughs> Okej. Są tu jakieś moby? Niedaleko mnie jest tylko świnka. Cóż.
A, bieda. Że jak otwieram skrzynkę łukiem, to strzela od razu. No cóż. Mm. Cztery, cztery, nie, za mało. Chciałem sobie jeszcze jedno T N T zrobić. <laughs> Ale za mało. Yy, tak, sandstone'a, chyba że sandstone'a kiedyś się robiło w ten sposób, ale wątpię. No. Wątpię. Tak więc to też będzie trzeba e, sprawdzić przy kolejnych wersjach. Ile ja to już nagrywam? dwadzieścia sześć minut. No to kurczę, tak średnio z tym dokończeniem domku w ciągu dnia. Bo zanim dzień wstanie, to będzie akurat trzydzieści minut. Czy jest tu gdzieś drzewo niedaleko mnie, które mógłbym w miarę ściachać bezpiecznie? Nie ma. Kompletnie. Tu na dole co, co najwyżej, ale to nie będę ryzykował. Kurde, tyle tych mobów jest, że masakra. Hmm, ile jeszcze? Eee. Sporo, sporo, sporo. Haczka. Może zerkniemy sobie do, do naszej farmy. Tam gdzieś kura mi daka. Podkopu bez sensu robić pod drzewa, bo to już zaraz będzie. Zaraz będzie właśnie dzień, więc sobie pójdziemy na spokojnie. Yy, nie tu, tutaj jest zboże. Nasiona, haczka z powrotem. Jajko właśnie kura zniosła, bo słyszałem. No jeszcze w sumie trochę. A ja ci dam, ty kurde. Okej, okay. No to, no to drzewo jest generalnie bardzo daleko, ale chociaż... Wow. O fuck. Yy, nie no, w sumie jest tutaj zaraz obok. Tylko muszę <laughs> troszeczkę w dół podkopać. Yy, Gravel znowu zakichany. Tu nic nie wpadnie. Żadny zombie ani nic. O shit. Nie, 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 nie. O nie, coś, coś, coś mnie rodzice wołają i chyba będę musiał zaraz spauzować, czy bo ja oczywiście, jak dobrze wiecie, nie, nienawidzę robić. O god. Dobra, tutaj muszę sobie wykopać. Tu, tu. O nie, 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 nie. Siedzieć tam cicho. O, stąd już, stąd już dostanę.
Eee, zombie, spadaj. Spadaj. Mm. Pyk. Pyk. Jeżeli słyszycie moi jakieś, jakieś głosy nie moje, no to wybaczcie mi, niestety nie jestem w stanie <clears throat> nic na to poradzić. Gdzieś ten cholerny zombie tu jeszcze jest. Tutaj. No dobra, mniejsza z nim. A jeszcze kurde się ta skończyła, no. Masakra. Cóż, no dobra, może w takim razie skończymy to w przyszłym odcinku, yy, bo w przyszłym odcinku naprawdę nie będziemy chyba pół godziny podróżować, co nie? Yy, więc żegnam się z wami do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć. Tak!